No dzień dobry, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj mam dla Was coś świeżego, coś nowego, coś, czego jeszcze nie było. DatingFi połączone z SocialFi, czyli taki w sumie FriendTech z aplikacją randkową w jednym. Co ciekawe, budują się oni na Zeta Chain, mają tutaj 36 tysięcy followersów. Jeśli chodzi o samą aplikację, to działa już ona dość dobrze. Ostatnio nawet zrobili tutaj update, mamy roadmap, więc do tego sobie wrócimy. O, aplikacja została zoptymalizowana. No, działa tak w sumie spoko. Zaraz Wam ją również pokażę. Mają oni być dołączeni do tych questów na Zeta Chain, tylko czekają jeszcze na weryfikację i wtedy pewnie pojawią się tam w tych weekly questach. Przejdźmy może do dokumentacji About Sugar. Tutaj mamy wszystkie potrzebne linki, opis i tak dalej, ale interesuje mnie roadmapa. Był tutaj już dostępny testnet wcześniej, teraz właśnie weszli na mainnet. Mają mieć oni tutaj swoje IDO i pojawia się piękne słowo, które mnie tutaj <laughs> bardzo interesuje, to jest airdrop. Nie wiadomo jeszcze, za co konkretnie będzie ten airdrop. Nie ma tutaj tych kodów do zapraszania znajomych. Wszystko ma się pojawić wkrótce. Jeśli przejrzycie sobie tutaj tą dokumentację, to jest wiele punktów takich coming soon, na przykład, tak jak roadmapa, tak jak tokenomia. Więc mają być tutaj wideoczaty, no taka aplikacja randkowa, tylko że na blockchainie. Ma tutaj być jeszcze dołączony jakiś AI, NFT-ki i staking. Także no, wygląda to dość ciekawie, można sobie przeklikać, zobaczyć, a może kiedyś nam jeszcze coś za to zapłaci. Dobra, wróćmy sobie tutaj do tych linków, przejdźmy do Twittera, a w sumie to możemy od razu uderzyć na tą ich aplikację. Trzeba się tutaj poczekać chwilę, aż się załaduje i jeśli używacie na przykład Safari, to po prostu trzeba zrobić skrót do waszego desktopu. Wtedy odpalamy aplikację i wygląda ona w ten sposób. Więc mamy tutaj już trochę użytkowników. Z tego co wiem, użytkowników jest lekko ponad 1000. I działa to w podobny sposób, tak samo jak na FriendTechu, że po prostu kupujemy sobie klucze. Tutaj mamy chyba te najbardziej popularne osoby. No i tak jak widać, nie mają oni zbyt wiele tych kluczy sprzedanych. 3-4 klucze zwykle.
Oczywiście tworzymy nasz własny profil. Co ciekawe, ten portfel jest tworzony dzięki Particle Network. Więc nie musimy tutaj zapisywać żadnych seedów i tak dalej. Proszę bardzo, Michu Michalski, ale nie sprzedał jeszcze żadnych kluczy. Zapakowałem sobie tutaj 5 zeta, albo 5 zety w sumie, tak żeby sobie to obczaić, się tutaj trochę pobawić. Tutaj mamy na przykład stories, gdzie ludzie mogą publikować różne zdjęcia. Póki co to są tylko zdjęcia, ale content wideo ma się również pojawić. Ok. Dużo osób jest tutaj z Indii, z Chin i tak dalej. Możemy obczaić. Tutaj na przykład ta Adeline, to wątpię, że to jest jej profil. Pewnie tylko kojarzę tą laskę z YouTube'a. Wydaje mi się, że ktoś jej skroił po prostu zdjęcia i tutaj wrzucił. No a tak to zwykle są tutaj jacyś Azjaci. Na przykład Ocean, proszę bardzo, Ocean 30-latka. Merge with Water, feel the power of freedom. I tutaj mamy private stories, czyli żeby je obejrzeć, musimy mieć właśnie jej klucz. O, dokładnie, klucz kosztuje 1,55. Nie wiem, czy dobrze pokazuje tą cenę, bo 1 zeta kosztuje trochę ponad 2 dolary. Także coś mi się tutaj nie zgadza. Dobra, sprawdźmy, kogo tam mamy jeszcze. Jest tutaj trochę dziewczyn, ale trochę większość... O, tutaj jest jakiś rudzielec. Amelia, sprawdźmy ją. 20-latka. Hopeless romantic who believe in security. Uuu, ale tutaj jest Dania, tutaj jest bardzo płasko. Chociaż, no, siedzieć ma na czym, nie powiem. <laughs> Może co to <laughs> będzie za wideo? Tutaj mamy jeszcze, możemy sobie przejrzeć wcześniejsze stories chyba. To chyba nie jest AI, nie? Nie, to na pewno nie jest AI. No nie, to są prawdziwe fotografie. Zdjęcia znaczy. O, a tutaj chyba nas oszukali na tym wcześniejszym zdjęciu. Dobra, kupimy sobie jej klucz. Wygląda o 0,87. No. Sprawdźmy, co tutaj się kryje. Approve top up. Continue. Particle Network tutaj się otwiera. Nie wiem, czy trzeba coś potwierdzić. Tak jest. Confirm. Nie mam tutaj założonego hasła, ale na razie go nie potrzebuję. Dobra. Mamy to. No i mamy Amelię. Proszę bardzo, w stroju.
Pooglądamy sobie co, jak zapłaciłem już, to przynajmniej wy możecie skorzystać. <laughs> Szkoda, że tu się nie da tego przeciągnąć. No. No fajny rudzielec, no co. Dobra. Obczajmy jeszcze, co tam jest dalej. Tutaj jest jakaś Alicia James. Alicia James, widzę, że też jest w miarę tani ten klucz. Coś tutaj publikuje. No tylko ciekawe, czy to są prawdziwe profile, czy po prostu jakiś Indianiec tutaj skroił jej po prostu zdjęcia i próbuje zarobić siano. Alexia. Alexia widać bardzo wysoka kobieta jest. Tutaj mamy jakichś piłkarzy. O, Dasza, proszę bardzo. Dasza taka niby Azjatka, a niby nie. Ma tu jakiś stories? Nie ma. Never give up. O, jasne, że tak. Never give up. No i tutaj już się chyba powtarza. New, możemy zobaczyć nowe osobistości o An Kang Kong. An Kang Kong. Ciekawe, czy An Kang Kong jest AI. No nie wiem, ale możliwe, że tutaj taki content też się będzie pojawiał. Zobaczymy. Nearby, u mnie za bardzo to jest susza, także o, tego gościa to znam. Wczoraj <laughs> był na kolacji. <laughs> U mnie to raczej ludzie nie wiedzą nic o Zeta, także muszę ich poedukować trochę. Ale najbliżej, tak jak widać, mam do Indii. O, jest tutaj jakiś Spartakus, to może tu z jakiejś wioski obok jest koleżka. No, ale można sobie obczaić, można sobie przeklikać, a nie wiadomo, może coś nam tutaj wpadnie. I tak jak mówiłem, jak ich zweryfikują, to bardzo możliwe, że pojawią się na tych questach. No, w tych tygodniowych questach na Zeta. Możliwe, że tam się niedługo pojawią, więc pewnie prędzej czy później i tak będziecie musieli tutaj zajrzeć. A widoki są nawet spoko, także tyle ode mnie.
Trzeba po prostu eksplorować nowe zakątki, szczególnie świeżych sieci, świeżych blockchainów. To jest coś, czego jeszcze w sumie nie było. Nie widziałem takiej aplikacji randkowej na blockchainie, także jeśli tam się pojawi jakiś airdrop, jeśli nam jeszcze to zapłaci, a nie wiadomo, może poznamy kogoś interesującego. Trzeba eksplorować. To tyle ode mnie. Siemanko, pozdrówki, yo!